Najczęściej dzieci, w zasadzie młodzież, e, opowiada, że skarży się na brak relacji z rodzicami.
U.
My, rodzice, nie mamy czasu na takie dobre relacje z dziećmi. Chodzi głównie o to, żeby poświęcać jak najwięcej czasu na kontakty z naszymi dziećmi. Dzieci się na to uskarżają, że chciałyby usiąść z rodzicem wspólnie zjeść kolację czy obiad, porozmawiać. Rodzice są pochłonięci pracą zawodową, przychodzą zmęczeni z pracy, są obowiązki domowe, więc siłą rzeczy są jasne tylko krótkie komunikaty, czy w szkole było wszystko ok. Właśnie potrzebują tych kontaktów, rozmów z rodzicami na różne tematy, nie tylko te problemy związane z nauką, ale problemy ich życia codziennego. Jest pierwsza miłość, pierwszy seks, o tym chcą mówić. Są używki, są problemy e, natury relacji chłopak-dziewczyna. Nie zawsze o tym można porozmawiać z kolegą, z koleżanką. Czasami mama jest większą przyjaciółką i lepszą przyjaciółką. I o tym młoda dziewczyna chciałaby porozmawiać. Nie zawsze ma na to czas i czy przestrzeń.